Niedzielna refleksja, czwarta niedziela Wielkiego Postu. W dzisiejszej Ewangelii Jan, rozdział 9, wiersz 1 do 47, widzimy to wydarzenie. Niewidomy człowiek, spotykał go Chrystus. Robi błoto, ociera tym błotem jego oczy i każe mu obmyć się w sadzawce Siloam. I dla niego to błogosławieństwo. A ciekawe, dla wielu innych, ci, którzy go widzieli przedtem, znali, nawet rodziców, faryzeuszów. <laughs> Jest to wielkie zakłopotanie. I to ciągłe pytanie. Oni pytają się, czytamy w Ewangelii dzisiejszej, jak oczy ci się otwarły? On odpowiedział, człowiek zwany Jezusem uczynił błoto, pomazał moje oczy i rzekł do mnie, idź do sadzawki Siloam, obmyj się. Poszedłem więc, obmyłem się i przejrzałem. Błogosławieństwo dla niego. Przekleństwo <laughs> dla wielu innych? Czy to zakłopotanie? Jak i kto ci otworzył te oczy? W życiu mamy takie dwie perspektywy. Ciemność, która jest ciągłym takim zatroskaniem o siebie, dla siebie, lękiem, niepokojem, czyli egzystencja, albo światłość. Życie miłością. Miłością Boga, miłością drugiego człowieka i miłością siebie. Pamiętam takie moje doświadczenie. Zdarzyło się to w Europie. Wróciłem na wakacje z Afryki i spotkałem człowieka, którego kiedyś go znałem z poprzedniej parafii. I ten młody człowiek, Martin, opowiada mi swoją historię nawrócenia. Mówi, wiesz, ja dotknąłem ciemności. Dotknąłem tego, czym naprawdę jest ciemność w moim życiu. Ja walczyłem z Kościołem, ja walczyłem z kapłanami. Nie walczyłem z Bogiem, bo nigdy go nie znałem. Chyba bałem się Boga. I zauważyłem, że ta moja walka to był ciągły, ta ciemność, moja ciemność to ciągły lęk, niepokój o samego siebie, egzystencja. I mówi, któregoś dnia chodziłem po lesie i jakiś głos ze mnie wyrwał się i krzyczał, jeżeli jest jakaś światłość, proszę cię, uzdrów mnie. I kilka dni później, opowiada dalej Martin, szedłem, wracałem z pracy, było tak już ciemno. I zauważyłem kościół. Otwarte drzwi, wszedłem do środka, półmrok i przed sobą w oddali widzę małą lampkę, świecącą lampkę. I wówczas rozpoznałem, że jest światło we mnie, że jest we mnie światło. I od tej pory zacząłem szukać światła. Czym jest to światło? I któregoś dnia, mówi, jak to się wszystko układało, ciekawe, mówi, któregoś dnia w czasie przerwy obiadowej jego kolega siedzi w parku i robi coś na komórce, smartfonie. Byłem przekonany, opowiada Martin, że gra w jakąś grę. Podszedłem, patrzę na ekran i widzę, on coś czyta. I widzę, że jest tam napisane, ja jestem światłością świata.
I wtedy odsunąłem się krok do tyłu. Zaszokowało mnie to. A kolega opowiada mi, że wgrał sobie aplikację Pisma Świętego i czyta Biblię. I to był właśnie fragment z Ewangelii Świętego Jana 8:12. I wtedy Martin mówi, wiesz, pobiegłem szybko do mojego biura, zamknąłem drzwi, wgrałem aplikację Pismo Święte i zacząłem czytać. Zacząłem czytać Pismo Święte, zacząłem szukać, kim jest ten Jezus, który było napisane, że On jest światłem, światłością. Kim jest ten Jezus? Minęło pół roku. Ja poszedłem do spowiedzi, mówi Martin. Wyspowiadałem się i wówczas rozpoznałem obecność Boga w moim życiu. I mówi, wiesz, rozpoznałem Go nie dzięki temu samemu sobie, czystością serca, którą otrzymałem w sakramencie spowiedzi. To, co mówi i on mi teraz opowiada, ten człowiek, młody człowiek, opowiada, co Chrystus mówi w Ewangelii Świętego Mateusza 5:8. Błogosławieni czystego serca, bo oni oglądać Boga będą. Rozpoznał Boga, Chrystusa w swoim życiu i żyje w świetle. Takie ćwiczenie duchowe. Rozpoznaj, czym żyjesz. Jaka jest twoja perspektywa na życie? Ciemność, a więc to ciągłe zatroskanie sobą, o siebie i dla siebie, czyli egzystencja, niepokoje, lęki. Czy żyjesz światłością? A więc ta miłość Boga, miłość drugiego człowieka, miłość siebie. Życzę Ci miłej i błogosławionej niedzieli.